Przesłałem te filmy, dlatego że już zmieniłem jak gdyby punkt myślenia. Już moje stanowisko nie jest spójne z tym, co robiłem wcześniej. Nie chcę już działań żadnych proekologicznych, które wyglądają, jakby były wręcz terrorystyczne. Zauważyłem, że, że pewne rzeczy wymyślamy. Wchodzimy na miejsca, które są absolutnie niezgodne z tym, o czym nas informowano, i nie nagrywamy tego, co robiliśmy wcześniej, czyli pokazujemy fakt, stan, porządek danej fermy czy gospodarstwa, tylko jak gdyby fingujemy pewne zachowania. Ciekawostką jest to, że te zwierzęta, które spotykaliśmy przez, na przykład podczas naszej ostatniej zimowej akcji, były naprawdę spokojne i po prostu ufały nam, a my musieliśmy je rozwścieczać, żeby pokazać ich agresję. Straszyliśmy zwierzęta tymi naszymi uderzeniami, rysowaniem klatek. Straszyliśmy je, a także fingowaliśmy absolutnie niezgodne z prawdą zdjęcia, nagrywaliśmy kamerą tylko po to, żeby, żeby mieć nowy materiał przeciwko, przeciwko pewnej branży. Wiedziałem, że, że dłużej nie wytrzymam. Potem presja środowiska, że dlaczego odchodzę, za dużo jak gdyby wiem na ten temat. To też było ponad, ponad, ponad to, co mogłem wytrzymać. Byłem, działałem proekologicznie, jak gdyby już nie jestem, już tak nie myślę, zrywam z tym wszystkim. Nie będę robił czegoś na siłę, co jak gdyby działa przeciwko temu, co naprawdę widzę. Nie będę fingo, fingował sztuczności tylko po to, żeby zadowolić moich, że tak powiem, zwierzchników czy kolegów.